Sada kjeće ju sastepi, thank Słuchu mnie sercem nie światłem swoje jasności i pozwoli godnie wyśpiewać pochwałę te świecy. a Pan zbawa o Bogu naszemu. Gode noi spravedlime. Zadame Gode noi spravedlime, abyste z całego serca i z całej duszy spiedem Bogańskiego życia i od roku grzechem, do łaski przywybracha i gromadzi społeczności święte. gdybyśmy nie zostali odkupieni. O, o, o zaiste prawdziwa łaskawość Twojej dobroci wawanie. O, jak niepojęta jest Twoja miłość, aby wykupić niewolnika, wydałeś swego syna. O zaiste konieczny był Adama, który został składzony świecą Chrystusa. Kryszta O, Chrystu o szczęśliwach i wina, skoro ją składzi, tak wielki o ich o, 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 o zaiste Jedyna, która była godna po Czas i godziny Zmartwychwstania stania Chrystusa O tej do nocy napisano A noc jak dzieńca jaka śnieg Usposabia nowo rozgody i umie na potęgi. W tę noc pełną łaski, przyjmij Ojcze Święty, wieczorną ofiarę ubiegę. Znamy już wymowę tej woskowej kolumny, którą na tak kwałę Boga zapalił ja jasne Chociaż mi się życzając świata twa, nie doznaje jedna na haku żywi się bowiem z drugami, noi c'è Poświęcona na chwałę Twojego ingienia nieustannie płonie, aby rozproszyć grobę tej nocy, przyjętą przez Ciebie jako Zajdzie słońce nieznające z Jezus Chrystus Twój Syn z małego powstawy, Tu ludzkość swoim świątom, I z Tobą żyje i króluje na małym.